Pomnik, który widzicie, znajduje się w Londynie w pobliżu Hyde Parku i Łuku Triumfalnego. Jego nazwa to Machine Gun Corps Memorial. Inaczej nazywany jest chłopcem Dawidem. Pomnik nawiązuje do odwagi biblijnego Dawida, który pokonał Goliata. Upamiętnia on żołnierzy, strzelców maszynowych, którzy walczyli i polegli w czasie I wojny światowej. Oddział, w którym walczyli, był na pierwszej linii frontu i przez to był narażony na duże straty. Podobnie jak Dawid pokonał tysiące wrogów, żołnierze tego korpusu dzięki swojej odwadze i poświęceniu wywarli duży wpływ na przebieg wojny. Zapłacili za to wielką cenę. W walkach poległo ponad 60 tysięcy żołnierzy tego korpusu.